Trzebień to trzecia pod względem wielkości wieś w gminie Bolesławiec. Średnio zamieszkuje ją około 1000 osób. Miejscowość leży w Borach Dolnośląskich, na obrzeżach powiatu bolesławieckiego, w obrębie leśnym Wierzbowa, nad rzeką Bóbr. Przez wieś przebiega droga wojewódzka nr 297. Pierwsza wzmianka o Trzebieniu pochodzi z 1305 roku. Trebenklawi. Według niektórych publikacji nazwa wsi pochodzi od słowiańskiego słowa trzebić, co oznacza między innymi poszerzać las. Potem miejscowość nazywała się Kitlitztreben. Po II wojnie światowej używano jej spolszczenia jako Kotlicki Trebów, który następnie zmieniono na Trzebień. W przeszłości wieś posiadała obiekty świadczące o jej świetności. Jednym z nich był pałac zbudowany na początku XVII wieku przez ród Bibranów. Ostatecznie obiekt uległ zupełnemu zniszczeniu i po 1945 roku został rozebrany. W czasie II wojny światowej w miejscowości znajdowała się filia obozu koncentracyjnego Gross-Rosen. Jedną z ważniejszych dat najnowszej historii Trzebienia jest grudzień 1992 roku, kiedy to miejscowość opuściły stacjonujące tutaj w czasach PRL-u wojska radzieckie. Ostatnią grupą żołnierzy była 140. Borysowska Frontowa Brygada Rakiet Przeciwlotniczych. Do infrastruktury wojskowej należały też wybudowane w 1967 roku duże składy amunicji, uzbrojenia i paliw. Do dzisiaj we wsi niewiele obiektów przypomina o jej historii, zwłaszcza tej najstarszej. Najbardziej znamiennym jest wpisany do rejestru zabytków park o powierzchni ponad 6 hektarów, położony na terenie Nadleśnictwa Chocianów. Park powstał przez kolejne nasadzenia drzew i krzewów wokół nieistniejącego dzisiaj dworu.
Obecnie zachowała się alejka grabowa i pojedyncze dęby, lipy i graby. Zabytkowy park położony jest na obniżonym terenie, który niegdyś był terenem zalewowym rzeki. Podstawowy skład gatunkowy drzew stanowią dęby szypułkowe, lipy drobnolistne i krymskie, graby pospolite i wiązy szypułkowe w wieku około 120 lat. Natomiast w pobliżu dawnych stawów występują młode samosiewy dębów, wiązów i olszy. Jadąc w stronę parku mijamy zabytkowe, należące dzisiaj do prywatnego właściciela, zabudowania folwarczne. Trzebień to też idealne miejsce dla miłośników eksploracji nieczynnych obiektów poradzieckich, których co najmniej jeszcze kilka się zachowało, a wśród nich można obejrzeć m.in. ruiny kina i starego szpitala, które położone są w centrum wsi. Nieopodal znajduje się też powojskowy nieczynny bunkier. Niestety wejście do wnętrza obiektu jest zabronione. Położenie przy rzece Bóbr sprzyja turystyce wodnej, zwłaszcza dla miłośników spływów kajakowych i pontonowych. Trzebień posiada najlepszą w gminie infrastrukturę potrzebną mieszkańcom do codziennego życia. Wieś ma swoją szkołę, przychodnię lekarską, dom ludowy wraz z obiektami sportowymi, kościół, aptekę, bank, sklepy spożywcze, piekarnię, remizę Ochotniczej Straży Pożarnej, bibliotekę, ogródki działkowe, leśniczówkę czy też stację benzynową. Na miejscu jest także kilka zakładów pracy. Mieszkańcy Trzebienia zamieszkują głównie w budynkach spółdzielni mieszkaniowych i w domach o charakterze zabudowy jednorodzinnej. W miejscowości działa też koło gospodyń wiejskich i kabaret, a integracją mieszkańców zajmuje się Gminny Ośrodek Kultury i Sportu w Bolesławcu z siedzibą w Kruszynie poprzez działalność Domu Ludowego Jarzębina, który ściśle współpracuje ze Stowarzyszeniem Trzebień i wszystkimi osobami zaangażowanymi w organizację spotkań, wspólnych wyjazdów czy festynów rodzinnych. Do ciekawostek należy informacja o dworcu PKP umieszczona przy głównej drodze. Nic bardziej mylnego, bo ostatni pociąg widziano tutaj niespełna 20 lat temu, a ówczesna stacja kolejowa została sprzedana i przebudowana na prywatne mieszkanie. Wieś jako jedyna w gminie Bolesławiec posiada swój logotyp, którego oryginał w formie muralu został uwieczniony na jednym z osiedlowych garaży.